Z tej strony Jaś G. Musicie widzieć, co się stało. Słuchajcie, tam jest tablica ca całego ona. Nie mieliśmy go na serwerze. Jednak przyszedł. Głupi on. Głupi on. Nie mieliśmy go na serwerze. Przez długi, długi, bardzo długi czas, ale, ale on, ale on przyszedł na serwer. I słuchajcie, to co zobaczycie jest niemożliwe dla, dla mnie, co ten on zrobił. Tam jest jakiś człowiek, a tu, tu jest jego tablica. Nie wiem, co on chce przez to powiedzieć. Ale musiałem szybko włączyć nagrywanie, bo to jest niemożliwe. Słuchajcie, tutaj coś jest innego, może to rozkopię, żebyście widzieli. Może to rozkopię, bo, bo może coś tam jest. Jest. Coś tam chyba jest. Ale zanim ty, coś tam jest. Tylko żeby nie było, że nie wyjdę później stamtąd. Coś tutaj jest. Lada jakaś. I tu jakieś zejście, ale nie ma wejścia dalej. Nie wiem, co on chce przez to powiedzieć. Muszę jakoś wyjść. Wyjść. Hello, panie on. On. Daj mi wyjść. A. Wiem, co on chciał przez to powiedzieć. Chyba musiałem wyjść. O. No to się zamurowałem, ale, ale, ale nie do końca, bo mogę się cofnąć. What? Ej, co jest z tyłu?
A, z tyłu jest dirt. Dobra, muszę tędy się wyjść. A więc słuchajcie, coś on miał mi przez to do powiedzenia. Ale to nic dziwnego, bo za mną, za mną jest jakiś wielki posąg i czerwona wełna. A więc on na pewno coś knuje. Tam jest mój łuk triumfalny, ale może pójdźmy za tą czerwoną wełną, bo chciałem, żebyście zobaczyli, co jest tam. Zobaczcie, tutaj jest czerwona wełna. Tej czerwonej wełny nie było. Ło. Ło. A więc coś tutaj na pewno on knuje, a ja... Czemu ja tutaj daję się... Ja pomarań tą wełnę! Jeju! Głupek ze mnie. Przepraszam, nie przyzwyczajam się. O, tak. No i idę. I tu jest ta czerwona wełna i tu łuk. Tutaj jest jakiś dziwny posąg, ale za nim tutaj jest jakieś przejście. Nic na końcu chyba nie. Idę? Nie ma. Czy coś tam jest dalej? O mnie. Nie ma nic. Ale dobra, pamiętajcie, że, do, że wystarczy napisać komentarz. Są takie kozackie moje. Moje figurki są również kart z autografem. Kozackie. No i po prostu zniszczyłem tutaj tą budowlę on. Abym nic z łuku, a łuk przetrwał. Ale to nic. Z tyłu, z tyłu za łukiem jest coś innego. Za łukiem jest jakby posąg tego całego on. Czerwony posąg. I słuchajcie, tutaj jakiś tunel na czerwonej wełnie. Czy tu będzie? Patrzę w dół, patrzymy w dół. Jest coś tam, bo czerwona wełna. What? Coś tutaj mamy. What the hell? Tutaj jakieś jest czerwone pomieszczenie. Na pewno pomieszczenie. I tam u góry przejście. Tutaj za dużo czerwonego, zobaczcie.
Zobaczcie, u góry nic nie ma. I słuchajcie, ja myślę, żeby stąd wyjść, bo nie wiem, co on chce mi przez to powiedzieć. Ale myślę, że dzisiaj sobie zrobimy, rozwiniemy jeszcze miasteczko, ale nie wiem właśnie, co on chce mi powiedzieć przez ten, przez to, ale włączyłem nagrywanie, bo się przygotowywałem, a ja po, po prostu idę. Wow! Ty, gra mi się zacięła, nie zacięła mi się. Już się odblokowała. Ale ja idę rozbudowywać moje miasto Jachowice. Ale słuchajcie, dziwna sprawa. U Paliona, u Matunera, u Karola się tak nie zdarzyło. Tylko u mnie. To jest dziwna, dziwna, bardzo dziwna sprawa. Sprawa, ale ja sobie dzisiaj mam plan rozbudować Jachowice. Słuchajcie, nie jestem przyzwyczajony, lecz słuchajcie, to co widzieliście, to widzieliście. Nie chciałem nabierać pełnej krasy, bo to, bo to nie jest codzienne zjawisko, kiedy ktoś wam coś takiego buduje na serwerze. Tylko to rzeczywiście musiał zrobić on. Ten cały on. A więc tu nie jestem pewien, czy mam, czy po prostu coś z tym zrobić, czy po prostu iść do Karola i mu wszystko powiedzieć, czy po prostu zostawić to w tajemnicy. Choć nie wiem, co zrobić. Karola nie ma na serwerze, nie ma nikogo. Więc to on, ten on musiał zrobić, kiedy już, kiedy jeszcze nie nagrałem tego filmiku. Lecz nie wiem. On, słuchajcie, coś, jakieś zabudowania. I słuchajcie, co ja buduję. Ja tu buduję coś, piramidę po prostu. Taki budynek, pira.
Mida. Ale słuchajcie, nie chcę was straszyć przed on, lecz musiałem szybko łączyć nagrywanie, bo to naprawdę niecodzienne zjawisko, kiedy ktoś wam psuje serwer takimi budynkami. To taki lew tu będzie stał. A to wejście do wnętrza on, no niepotrzebne mi jest, ja je zabuduję. Czyżby on chciał się na mnie zemścić, to nie wiem, ale ja zabuduję to wnętrze, bo ja nie chcę po prostu, ja nie chcę w ogóle w tego on wierzyć. Przecież to jest jakaś, jakaś masakra, co on robi na naszych miastach, co on z nami robi, co on robi z Wojanem, z Palionem. Przecież to jest masakra. No i tak, moi drodzy, drodzy, napiszcie, czy chcecie te filmiki innej jakości, bo zbieram na telefon fonowy i napiszcie, czy chcecie filmiki takie w innej krasie. Krasie za rok myślę, że ten telefon będzie, ale musicie napisać. Słuchajcie, mój cały ekwipunek. Mam nawet czerwoną wełnę tego całego ona, ale czerwona wełna była mi potrzebna do skoczni, a nie do psucia mojego serwera. On! On! Jak śmiesz on! Psuć nasze miasta. A tutaj, tutaj taki straszny. Ja po prostu nie chcę, żeby ten on zniszczył nam cały serwer. To jest straszne, co on robi z serwerami Wojana i Paliona. Tak. To jest straszne, co on robi z tym serwerem Paliona, Wojana, Paliona, Matunera, Wojanowice. O. Oglądam ich.
Ale słuchajcie, nie myślałem, że tak, o, że on dojdzie do mnie, do mojego ich Jachowic, bo po prostu on siebie boję. Taki o! Przepraszam, tutaj taka. Muszę na to wejść. Hop. Słuchajcie, napiszcie, czy chcielibyście, żebym powiedział to Karolowi. Tutaj o takie. No i teraz robię piramidę ze złota. Biorę złoto. Słuchajcie, B, tutaj mój ekwipunek. O, nie to B, ja mówię. Pyk. Słuchajcie, stawiam bloki takie złota. Tutaj będzie to zabudowane w kilku częściach. Tutaj mamy złoto. To tam jest kamień. Idźcie i napiszcie, czy chcecie jakąś inną serię, żebym porzucił Jachowice przez tego całego on. I słuchajcie, czy myślicie, że on się za zabudowanie jego dziury, jego takiej komnaty, jakby, jak, jak mówi Wojan Palion i ma truner, ma truner. Czy się on za mnie zemści, bo ja bym nie chciał, żeby się zemścił za zabudowanie, ale jak się zemści? Bo będzie mi kazał coś zrobić, zrobić pranka na Karolowi albo Wojtku. No, oby nie, oby nie, bo ja nie chcę robić im pranków. To by było złe. A ja złości nie toleruję, panie on. Słuchajcie, tutaj będzie zachowany, zakopany. Będzie tajna moja baza. Baza, ktoś chce. A kto by chciał wejść do takiego kloca i w ogóle nie wiem. Kto chciałby wejść do takiego kloca?
No naprawdę, kto by chciał wejść do takiego kloca? O wielkiego kloca. Kloca, który ma milion warstw. To jest złoto. Złoto. Druga warstwa. Dirt. Dirt łatwy jest do odkopania, ale słuchajcie, już ten film piętnaście minut trwa. Będzie długi, wiem, ale słuchajcie, zacząłem nagrywać, to dokończę nagrywanie. Wow! Tutaj nawet mi przedłużka do myszki nie dochodzi. Napiszcie, czy chcecie właśnie te filmiki w innym K, bo zbieram na telefon, który będzie miał taki K, bo taki tryb mi się nie podoba, jak nagrywam. A po drugie, nie lubię cię, on! Nie lubię! Nie lubię! Co? On! On! On wszedł na serwer i napisał lamusie. Czemu zabudowałeś moje przejście? What? Ale jak ja miałem zareagować? Ty jesteś lamus. A jak miałem zareagować? On jeszcze pisze do mnie lamus. To jest totalne wyzwanie. Naprawdę, to jest totalne wyzwanie. Wyzwanie, słuchajcie. Muszę się przenieść z tą tajną bazą, może pod wodę. Wodę, bo on zobaczy ten kloc. Jezu. On wkurzasz mnie do cholery. Słuchajcie, ta tajna baza będzie super. Super. Chodź. Pod wodą będę to trzymał. Raczej tak. A poruszał się inaczej. Bo tak czy siak się muszę. What the hell? Moi drodzy, napiszcie, jak wam się podoba pomysł na zmienienie serwera przez tego całego on. Bo, bo to jest totalna przesada. To jest totalna przesada. Co on robi z serwerem?
Przesada, co on robi serwerem. Tutaj wiecie, że mamy ocean, bo będzie fajnie to wyglądało takie. Op, op. No i teraz tak, biorę szkło B. Szkło. I robimy tu super ładne widoki na morze. Ale tylko żeby było jakiś dostęp, przejście do tej bazy, to później się tym zajm- zajmiemy, no. Bo a później niej, jak myślicie, jak będzie wyglądać ta tajna baza tutaj? Pierwsze piętro. Tutaj jakby ta baza będzie miała więcej wyjść, wejść, ale słucha, podziemnych. Ale słuchajcie, to jest jakby taka baza. Taka bazowa część tej bazy, taka oszklona. Reszta, słuchajcie, będzie lepsza. Ale to jest bazowa. To jest część bazowa dla tej bazy. Bazy. Słuchajcie, tą bazę zamykam, ale zostawiam jedną dziurkę na... Ale ja tam za chwilę wejdę. Dam gąbki. Ja tam za chwilę wejdę. Wchodzę i zamykam. I słuchajcie, daję gąbki. Auć! Słuchajcie, uderzyłem się, ale, ale to nie dwadzieścia minut już trwa ten film już. Totalnie sucho. Sucho. Chyba się trochę wody. Będą schodki. Pomieszczenia dowodzenia na bazy. Pomieszczenie.
Za chwilę zakończę, bo mam mało procent po prostu baterii. No i ale słuchajcie, dowodzenia jest bazowa część tej bazy, taka ładna, oszklona. Tam jest część dowodzenia. Ta część dowodzenia będzie przewidziana. Słuchajcie, tutaj będzie no ładnie to zrobione z drewna, ale słuchajcie, będzie zrobione ze szkła, ale wyjście na powierzchnię będzie z tej strony, będzie to awaryjne, bo u góry będzie normalne wyjście, ale tutaj będzie awaryjne wyjście z tej bazy, jeżeli będziecie bali się nurkować. Woda, zimną wodą pływamy na górę. Nie mogę, nie mogę! Nie dam rady.
Rady, bo ja się nie gotujesz to na kaktusie.
Co? Przechodzimy na dowodzenie. Pełno węgla. Wodę. No i super, bo są pieniądze. Robi. Tak. Ale moi drodzy, ja już za chwilę będę kończył, tylko wyjdę na powierzchnię mojej bazy. Się wyłączę, ale już giereczka Słuchajcie, ta gąbka mi przeszkadza. Nie wiem, czy ją ominąć. Nie, lepiej ominę, bo później będzie mi się woda lała. A ja nie chcę, żeby mi się lała, moi drodzy. No i się leje. Ale tylko ten skraj już niedługo kończę. Tylko wyjdę, wyjdę. O. Gdzie ja jestem? Hmm. Ja szukam wyjścia. Widać piach. Słuchajcie. Ja się wydostanę poza odcinkiem. Ja ważę.